Dobra, jaki plan?
Dasz mi...
Ja mogę rozstawić, jak chcesz.
Nie, daj mi się załadować tylko. Ja się wolno ładuję po prostu.
O, dobra, spoko.
Dobra, y, dwa spotery tutaj. Czy czasami nie lecą te pięćdziesiątki, pięćdziesiąt setki y, zielonym? Heavykami na razie ustawcie się tutaj i tutaj, te dwa rejony. Czyli tak, y, dwie te trzy, te trzy czwórki jadą tutaj, reszta panowie tutaj.
Okej.
Pięćdziesiątki setki tutaj. Tam najlepiej tak, niech ten trzynaście dziewięćdziesiąt stanie sobie tam w krzaczkach, żeby nie zginął koło jednego z bunkrów, a te T sześćdziesiąt dziewięć niech się przeleci, czy czasami tędy od nich pięćdziesiąt setki nie lecą.
Czyli rozumiem, my tu po budynkach mamy siedzieć.
Tak, na razie się schowajcie, na razie, bo oni mają trzy pięćdziesiąt setki, nie ma się co wypuszczać gdzieś. My tu też spokojnie, jak to. Tylko tak, żeby widzieć, czy coś się tam dzieje.
Dobra.
Niech się po każdej stronie, niech tylko jeden czołg się wychyla, żeby nie wszyscy.
A M X przeleciał.
No dobrze, dobrze, spokojnie. Tam, żeby nie obrywać na razie z nimi. Od nich. Tym typem sześć cztery przejedźcie tam. Jest, strzela coś tam do ciebie, widzisz coś?
Nic na razie.
Masz na nim żarówkę czy nie?
Mam.
Mi do żarówki na moim brakują dwa procent. Chcę je dobić w końcu.
Dobra, ale widziałeś coś? Wyspotowali cię tam?
Nie, na razie cicho.
To jak nadal cię tam nie spotują, to krąży tam dalej nawet.
Nic.
Jak cię zauważy żarówka, to uciekasz, nie?
Tak trochę spokojnie, nie?
No bo oni czekają na to, co my zrobimy, a my czekamy na to, co oni zrobią. No.
Drugi scout.
Jak cofaj się, cofaj się, bo coś w ciebie bije. Cofaj, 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 cofaj. Ładnie, panowie. Przeładuj się, bo straciłeś pestkę, nie? To się przeładuj.
Onsik do tyłu, do tyłu, zgaś.
Puść najpierw tu T trzy cztery. T trzy cztery tylko wieżę tutaj wystawi. Mateo i Onsik, cofnijcie się na razie. Tam tylko T trzy cztery wieżę może wystawić.
Tam A M X-y stoją. Przynajmniej jeden.
Gdzie?
Jest Panter.
Gdzie, gdzie, gdzie? Zaznacz na mapie.
Dobra, tym trzynaście dziewięćdziesiąt też pospotuj tutaj, co się dzieje. Na C dziewięć?
Tak, tam na górce gdzieś stoją. Za, za Isem.
Yy, obracamy się jak fer i tego T sześć dwa.
Pomóc wam z nimi tutaj od flanki?
Nie, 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 nie. Wy tam na razie się nigdzie nie pchacie, bo on próbuje wyciągnąć pod...
Podałem ich, wiem.
Dlatego nie wyjeżdżajcie. T trzy cztery niech tam... T trzy cztery niech spróbuje tutaj na wieżę zagrać.
Tu jest Panther.
Yy, dacie radę we dwóch tą panterkę? Te spotery dwa?
E, Luba, uważaj, nam tu zaraz wyskoczy i z trzeci.
Pomóż mi trzynaście dziewięćdziesiąt jakiś to.
Pięknie.
No nie przebiłem tego czegoś.
Nie, nie przebiłeś, to ja go podpaliłem tylko.
Dobra, dobra, jak fer. Yy,
Dobra, Luba, cofam, cofam, ja się cofnę stąd.
Tam jest Isu, tam jest Isu na D zero.
plecy, plecy.
Dawaj, Luba, cofnij się.
Dobra, to my tego Isu kończymy. Ile masz pestek? Jak fer.
O Boże, Luba, mówię, cofnij się.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jak tu jest Isu, to go kończymy.
No, sąsiadowi auto kradną.
To dzwoń na policję.
To Hindus jest, to srałgo pies.
Tego A M X-a. Uuu, Isu mi przycisnął.
To my pociśniemy tutaj. Za tobą.
Dobra, wyjedź, wyjedźcie na to. I kończcie, kończcie pierw czołgi, panowie.
Tutaj mamy tego na gąskach, wychylać się po niego czy nie?
Skończcie to, co tu jest. Co tu się... Mateusz, uciekaj, Mateo, uciekaj trochę pod ten budynek, nie? Bo tam spokojnie, tam jest Isu i dwa A M X macie na dobicie. Punktujecie teraz te trzy czołgi tego.
Bardzo ładnie.
Mateo, po prawej stronie, ty patrz tutaj.
Bo teraz Tiger weź, wyjedziemy na tego Isa trzeciego.
No to dawaj.
Isa, Isa.
Ale jedź tym tygrysem, jedź, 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 jesteś full.
E, za tobą jest panter.
Skończcie tą panterkę, Luba, na lewo panterkę skończ. Wyjedź i strzel w nią.
Posadzona na gąsce.
Dobijaj go.
I od razu wyjeżdżajcie tutaj, od razu tu się pchajcie.
Ładnie.
Dobra, już jedziemy.
Dobra, u nas A M X i I S U.
Tutaj są obydwa, bodajże, jak się nie mylę.
No to...
Jeden, tam jest sam Isu.
Uwaga, bo teraz będą grali pod Isu.
Pierwszy jedzie Onsik i Tygrys drugi. Quercus, pójdź pierw Tygrysa, żebyś nie zginął jak coś. Wypuszczajcie pierw te czołgi, które są pełne. Dobra, Onsik i Mateo trochę do przodu tam. I tym Tygrysem na prawą stronę się kieruj. Nie na ich kapa, tylko na prawą stronę. Plecy macie. Plecy macie A M X-a i I S U.
Pięknie.
Dobra, y, wszyscy się władujcie na kapa do nich.
A mogę się zawrócić po pięćdziesiąt sto?
Dobra, ale to dwa czołgi.
Dobra, ja polecę.
Nie wszystkie, tylko żeby... Quercus jedź do Onsika na kapa.
Te słabsze niech idą na kapa, a te, co jeszcze jakoś się trzymają, niech idą na ten. V M X, bo jak on ma magazynek, to on może dwóch zdjąć.
No ja sądzę, że on, zrobi, on będzie jechał też na kapa nasz. Nie naszego, tylko na swojego.
Nie.
O nie, jest na
A nie, jednak <laughs> to głupio zrobił, naprawdę.
A mógł nas wykończyć przy naszym kapie. Przy tym kapie.
No, no właśnie, dlatego chciałem wszystkich tam puścić, że nawet jakby jeden dostał, to by się zaświecił. Bo tam musiałbym dość dobrze zjechać tym A M X-em, żeby m-, mieć bicie na was po prostu. Jak tak pojechał, no to...
No to już samobójstwo popełnił. No trudno, no. Popełnił błąd, no. Niegrzecznie mu o tym mówić.
Nie muszę mówić, że jeden cel, nie?
Ładnie.
Przepięknie.
No, V K prawie specjalista nas zrobiła. Op, opa, Gangnam Style. czterdzieści dwa tysiące.
Onsik, pobijemy Trevora.
Hm.